Być Jezu Twym, cóż znajdę na to w świecie? Czy królów tron zwodniczy świata blask? O Zbawco mój, o nic nie pytam przecie, jak tylko w pełni Twoich dożyć łask. Być Jezu Twym, to jest dopiero życie, być zawsze Twym, cóż chciałbym nadto znać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Być Jezu Twym, gdy pełno grzechu wszędzie, a śmierci noc zatacza obóz swój. Me serce czuwa, lękać się nie będzie, bo lśni mi Twoja miłość, Jezu mój. Być Jezu Twym, to jest dopiero życie, być zawsze Twym, cóż chciałbym nadto znać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Być Jezu Twym u Ojca gdzieś Ty królem, jest dla mnie miejsce pośród wiecznych chwał. O błogo mi, że władniesz moją wolą, jam Twą własnością się przez Ciebie stał. Być Jezu Twym, to jest dopiero życie, być zawsze Twym, cóż chciałbym nadto znać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Być Jezu Twym, to jedno mam życzenie, bym tu w pokorze był podobnym Ci, gdy wszystko dla mnie tu na ziemi zginie, Twój obraz we mnie niech jasnością lśni. Być Jezu Twym, to jest dopiero życie, być zawsze Twym, cóż chciałbym nadto znać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać. Wszak Ty przelałeś krew swą dla mnie przecie, więc ja Ci pragnę całe życie dać.